A tu są kurczątka malutkie, które nowy nabytek, które dzisiaj zostaną podłożone pod kwokę, która siedzi już od kilku tygodni i nie zamierza się ruszyć. Czekamy na noc. No właśnie, ta kwoczka tu cierpliwie siedzi już kilka tygodni. No i dostaniesz dzisiaj kurczątka, dostaniesz. Jest już ciemno, kurczątka gotowe są do adopcji. Podobno, żeby kwoka je przyjęła bez żadnych problemów, trzeba rękę poperfumować. Ja tu właśnie prysnąłem sobie na rękę, na dłoń jakimiś perfumami i tak troszeczkę je pogłaskać, podotykać i wtedy kwoka je przyjmie bez żadnych problemów. Zobaczymy efekty jutro rano, ponieważ dzisiaj już jest noc i tam nie będę mógł filmować, tak żeby podłożyć te kurczątka bez oświetlenia pod skrzydła kwoki, a jutro będą efekty. Pokażę to wam. Kwoka siedzi, kurczęta pod nią, no co to dalej będzie z tego, zobaczymy. Muszą się przyzwyczaić do siebie nawzajem. Pierwsze spotkania, dziób, dziób. No zobaczymy. Tu mają przygotowaną wodę i paszę i małą żarówkę, żeby miały widno w tym końcu małym, ciemnym, i będziemy obserwować, co będzie dalej. Minęła jedna noc i dzień. Kurczęta prawie cały czas wygrzewały się pod kwoką. Teraz już wyszły i proszę bardzo, kwoka spokojnie siedzi. Kurczęta się do niej przymilają, coś tam dziubią. Czekamy, kiedy kwoczka postanowi wyjść z nimi na spacer. Ale to zwykle trwa około jednego dnia, takie przyjmowanie kurcząt, około jednej doby, a później już jest w porządku, już wszystkie będzie opiekować. Pokażę wam, co będzie dalej.